Cześć, jestem Marcin. Za mną to szkoła. Zapraszam do obejrzenia jej. W szkole poznałem bardzo dużo fajnych kolegów, koleżanek, nauczycieli, którzy wspierają, pomagają, którzy chcą dla nas jak najlepiej, żebyśmy się czegoś nauczyli, słuchają i pomagają. Każdy z nas był tutaj bardzo życzliwy. I chciałbym Wam powiedzieć, że bardzo dobrze wspominam tą szkołę. Dlaczego? Dlatego, że zrobiłem tutaj też kurs. W czasie, w którym chodziłem do szkoły, szkoła brała udział w projektach unijnych. W tym ja też dostałem taki zaszczyt i nauczyłem się obsługiwać wózki widłowe. Szkoła to nie tylko praca i nauka, ale też przyjemności, w których mogłem rozwijać swoje zainteresowania. Dobrze wspominamy ze swoimi znajomymi lata szkolne. Czasem przybywamy tutaj i naprawdę mamy dobre wspomnienia co do tej szkoły. To naprawdę bardzo fajna, wyjątkowa szkoła, do której mogę Was serdecznie zaprosić.